Witam, z tej strony Maxim jeden dziewięć osiem zero. Dzisiaj zrobię taki filmik, po którym mnie może część ludzi nie, nie polubi, ale powiem szczerze, mam to w nosie. Mam takie zasady i się będę ich trzymał. Nie jestem tu tylko po to, żeby wam wchodzić do tyłka. Niektórzy ludzie muszą coś zrozumieć, bo tak naprawdę nie jest to komfortowe dla mnie. Zacznijmy od kilku rzeczy. Po pierwsze, nie wchodzę w żadne kolesiostwa w stylu em, ja cię subskrybowałem, to ty mnie też musisz subskrybować, szczególnie że u takiego gościa przeważnie na kanale znajdują się filmiki typu cześć, jestem z M P trzy, chciałem pokazać, że i, i to jest w ogóle fajne. I w ogóle mniej więcej takie filmiki część z tych gości ma. Nie będę subskrybował takich ludzi, bo nie chcę reklamować takich ludzi. Nie wszystko musi mi się podobać, prawda? Wy oczywiście, jak wam się może nie podobać mój kanał, to też nie musicie go subskrybować, nic na siłę, przecież ja was do niczego nie zmuszam. Ja sam sobie od czasu do czasu, jak mam czas, a mam go naprawdę mało, od czasu do czasu sobie przeglądam gdzieś tam internet, gdzieś tam jakieś filmiki i jak ktoś mi się spodoba, to sam go dodam, także spokojnie, tu nie musicie jakiś tam na siłę em, ode mnie wymuszać rzeczy, żebym nam subskrybował. W ten sposób, można powiedzieć, poznałem Sprintera, w ten sposób y, poznałem Asika. Asik też fajne filmiki robi. Jak będę miał czas, ja mam na oku jeszcze kilka kanałów, także też dodam, ale w każdym razie y, zrobię to sam, nie potrzebuję tego robić na zasadzie kolesiostwa, że sub za sub, takiego czegoś w ogóle nie uznaję. Mm, druga sprawa, bardzo dużo ludzi y, chce, żebym polecał ich kanały w stylu polecisz mnie tam, nie wiem, w jakimś tam filmiku. Nie chcę tego też robić, bo jak coś takiego zrobię, w tym momencie będzie lawina w stylu weź zareklamuj mój kanał itp. itd. Ja tutaj nie czuję się jakąś gwiazdą od reklamowania, sam mam bardzo mało widzów, więc tutaj mi się wydaje, że od tego typu rzeczy jest program tutaj PlayNext, Uroka. Tam można się wypromować. Jeżeli ktoś ma filmiki i naprawdę te filmiki są coś warte, to jak najbardziej wysyłajcie tam swoje um, filmiki. A jeżeli nie zostaną wybrane, no cóż, musicie popracować nad nimi. Moje filmiki też wszystkie mi się nie podobają i jak widzicie, nie ma miliona widzów. Wszystko powoli idzie, także to jest yy, na spokojnie, musicie sami to potraktować i mieć cierpliwość. Następną rzeczą, yy, jaką tutaj chciałem poruszyć, właśnie jest dodawanie ludzi na PlayStation Network. Mimo tego, że mam informację na kanale jak byk napisaną, że nie dodaję ludzi do PlayStation Network, tak naprawdę dziennie dostaję około od dziesięciu do dwudziestu próśb o dodanie właśnie do PlayStation Network. Ja rozumiem, że część ludzi może mnie lubić, ok.
Ale ja nie chcę tego robić, naprawdę nie chcę tego robić i nie tylko dlatego, że jestem jakimś tam bucem, nie chcę was dodawać i w ogóle mam was w dupie, bo to nie o to chodzi, ale chcę wam wyjaśnić to, że wy patrzycie jako jednostka. Wy sobie myślicie, dobra, siedzę sobie w domu i gościu mnie doda i będzie ok. Ale ja naprawdę bardzo dużo tego mam, bardzo dużo mam właśnie próśb o dodanie, a nie wiem, po co to jest wam potrzebne, bo tak naprawdę no mnie nie bawi coś takiego. Ja chcę mieć włączoną tą funkcję z powiadamianiu z moich znajomych, jeżeli moi znajomi z Reala sobie wejdą gdzieś tam do gry, z miłą chęcią chciałbym mieć takie powiadomienie włączone, a jakbym miał takie powiadomienie włączone i miałbym was dwieście trzysta pododawanych do PlayStation, <coughs> sorki, do PlayStation Network, to tak naprawdę w kółko by wyskakiwało em, powiadomienie, że ktoś się loguje, wylogowuje. Zresztą miałem już taką kiedyś sytuację, że tam kogoś dodałem i jak tylko widział, że ja grałem w jakąś grę, to non stop wchodził, wychodził, wchodził, wychodził, wchodził, wychodził, żeby na filmiku w rogu pojawiło się okienko, że on się wylogowuje, że on się zalogowuje, nie wiem. Ja nie uważam się, że moje filmiki są jakimś mistrzostwem świata i nie wiem, jak może ktoś, nie wiem, chwalić się przed znajomymi czy coś, że, że, że on akurat na tym filmiku jest, nie wiem, szacun na dzielni plus dziesięć punktów do respektu dostanie i trzy do siły i cztery do uroku, tak, jak mnie ma dodanego. Także nie wiem, po co to wam jest. Ja rozumiem z jednej strony, że chcecie ze mną zagrać, okej, ale takich próśb też jest bardzo dużo i tak naprawdę ja nie mam tak naprawdę zbyt dużo czasu, żeby pograć. To nie jest to, że ja nie chcę z wami grać, bo, bo tak naprawdę z miłą chęcią sobie pograł z wami wszystkimi, jakby się dało. Po prostu polujcie, no gdzieś tam jak będę grał w jakąś grę, może się spotkamy, odezwijcie się na headsecie, czy tam jak akurat gram w jakąś grę, być może razem zagramy, ale tak naprawdę jeżeli bym miał pododawanych tych właśnie dużą ilość ludzi, to to nie tylko dla mnie negatywnie tutaj z tym wyskakującym okienkiem by wynikowało, ale też no jak znam życie, jak znam tutaj bardzo dużą ilość pytań, czy zagram z kimś w grę A, w grę B, w grę C, tego naprawdę też jest multum, to po dodaniu takich, takich osób na PlayStation Network, ja podejrzewam, że tam też bym nie miał życia, bo też w kółko by mi wyskakiwały jakieś, ledwo co mi się zalogował, to już by wyskakiwały jakieś tam informacje, chodź zagraj ze mną w to, w tamto, czy tam, czy siamto. Jak widzicie, ja coraz mniej tego czasu mam, czas mam ograniczony. Wiem, że część ludzi tego nie rozumie, ale naprawdę jeżeli człowiek przychodzi z pracy, ma tam jeszcze się zająć dzieckiem, coś jeszcze oczywiście musi zjeść czy coś i powiedzmy tam ma czas godzinę dziennie zagrać lub czasami nawet powiedzmy w tygodniu pięć sześć godzin nagrać, pograć sobie, z czego tak naprawdę dwie godziny przykładowo poświęcę na nagrywanie jakichś filmików i dajmy na to dwie trzy godziny na pogranie tak dla siebie, dla przyjemności, żeby jakąś grę przejść. No tak naprawdę, naprawdę nie ma czasu zbytnio, żeby z wszystkimi w multi grać. Część ludzi może znowu pomyśli, że ja tutaj jakoś się tam izoluję czy coś w tym stylu, ale to nie o to chodzi.
Tak naprawdę, tak jak mówię, wy możecie tego nie zrozumieć, bo wy patrzycie jakby ze strony jednostki, bo ja chcę i czemu ten gościu ze mną nie zagra, ale takich ludzi jest naprawdę dużo i to nie jest złośliwość z mojej strony, ale dlatego nie chcę właśnie dodawać ludzi do PlayStation Network. No i to może by było na tyle. Sorry, że taki temat. Część ludzi, jak znam życie, będzie mnie minusować, niech mnie minusuje. Mam to gdzieś tak naprawdę. Po prostu no cieszcie się tymi filmikami, jeżeli wam się podobają, jeżeli wam się nie podobają, to nie musicie oglądać. Jeżeli chcecie mieć mnie w znajomych, chcecie coś tam się odzywać, róbcie to na YouTubie. Nie róbcie tego na PlayStation Network. Także spokojnie i trzymajcie się na razie, hej. Mam nadzieję, że część ludzi się nie obrazi przynajmniej, no ale ja to tak widzę i musiałem ten filmik zrobić. No, na razie trzymajcie się, hej.